Takie coś. To jest już inne. Ło, popatrzcie, tu jest kolejna czacha. A może to psy były? Chciałem wam pokazać mało znaną jaskinię. Nazywa się ma pół metra skartowane. Zobaczymy, jak ona od środka wygląda. Nawet się nie ubieram jakoś specjalnie. To jest maleństwo. Otwór wejściowy jest taki. Tu od razu na lewo jest taka wnęka. Na prawo mamy taki mały korytarzyk z jeszcze jednym otworem. Tam było kopane albo, że tak powiem, borsuk albo lis to kopał. Tam się nie wciskam, bo raczej to może być zamieszkałe. Nie chciałbym spotkać tu borsuka. Tu mamy małe grzybki i polewy. Co prawda wyschnięte, ale są. O, tu ktoś ładnie ułożył kostki. To są kości zawleczonych jakichś zwierzątek przez lisy, borsuki. Myślę, że ta jaskinia jest właśnie zamieszkała przez lisy albo borsuki. Żadnego z nich nie chciałbym spotkać. Wszystko kiedyś było w ładnej polewie. Pełno starych żeberek. No, bardzo ciekawie to wygląda. Fajna dziura. O, tu jakie ładne żeberko. Oj, kurczę, ona się tam kontynuuje. A my bardzo chcemy przecież tam wejść. No to... Jaki z tego wniosek? Trzeba się ubrać odpowiednio i wejdziemy tam. Co nie? Ale jeszcze zobaczymy sobie jeden ten korytarzyk, co tam jest. Obok tych kości. Też może być ciekawy. O, właśnie. Właśnie ten korytarzyk koło kosteczek. Obszerna sala, tam już ją widać. O, spora salka. O, tam kolejne zebrane kości. Patrzcie na to. Jak zęby. Rewelacyjne. Jura to jednak Jura i niech nikt nie mówi, że nie jest ciekawa.
Świetnie to wygląda. Bardzo ciekawa dziura. O kurde blaszka. Patrzcie, ile owadów. Ile ciekawostek w jaskini można znaleźć. Ogromna ilość kości. Pajęczynka się rusza, czyli jest przewiew. Czyli jest tam spora kontynuacja. Albo gdzieś są jakieś szczeliny. Dobra. No, ja muszę się ewidentnie przebrać, że tak powiem, w ciuchy robocze. I zobaczymy, co tam jest. O kurde blaszka, tu nawet i czaszeczki się znalazłyby. Sporo tych kości. Tu, tu. W zasadzie wszędzie tu się pelętają. No ale ta kubka na wejściu robi wrażenie. Ja już jestem przebrany. Trochę brudny, ale szczęśliwy. Tam do tego otworu nie chcę wchodzić. Bo tam no, ewidentnie jest mieszkanko jakiegoś zwierzaczka. Nie będziemy mu zakłócać spokoju. O, tu następne kości. Na pewno sobie pójdziemy do góry, do tamtego korytarzyka. I miejmy nadzieję, że tu nie ma żadnego zwierzaczka. Ten korytarzyk, kurde, jest tu trochę ciasny. Taki przełazik. Wow, jaki potężny grzyb. Buła. Wielka buła. Tu roślinka wyrasta. Wiecie co? To jest na pewno część czegoś większego. Dużo większej jaskini. Bo widać, że te korytarze boczne są po prostu bardzo zamulone. I to w przeszłości było dużo większe. Tam do góry się nie da wejść, ale da się zobaczyć, co tam jest. Gdzie ja nie wejdę, to przynajmniej kamerę się da wcisnąć.
Dobrze, że nie spotkaliśmy żadnego zwierzaczka, liska ani innego stworzonka, bo to nie byłoby fajne. Idziemy dalej. Dalej pełzniemy do tamtego korytarzyka wcześniejszego, obok tych kości. Jak niewiele człowiekowi do szczęścia potrzeba. Patrzcie, korzenie się przebiły przez skałę. Teraz mam rękawice, to mogę pokazać wam te kości. O, takie coś. To jest już inne. Ło, popatrzcie, tu jest kolejna czacha. A może to psy były? Na pewno to ze zwierząt współczesnych. Kolejna czacha. No ciekawe, ciekawe. O, tu żuchwa z zębami jeszcze. Fajna jest ta salka. Ciekawa. Tu już bardziej sucho, ale tamten korytarzyk był mokry, ten wcześniejszy. Dobra, to chodźmy tam. Ale wielkie buły. Co wam to przypomina? Jesteśmy chyba blisko powierzchni, bo jak się przyjrzycie, to korzenie widać.
Ile owadów? Ale te buły robią wrażenie. Fajnie to wygląda. A od tej strony... No, to kiedyś też fajnie to musiało wyglądać. Całe w polewie. Błyszcząca jeszcze była pewnie wtedy. O kurde blaszka. Tu jesteśmy bardzo blisko powierzchni. Mega blisko powierzchni. Zobaczcie, ile korzeni. Widać nawet, jak blisko powierzchni. Jak widzę tyle luźnych kamieni, to chyba odechciewa mi się tam głębiej iść. Lepiej nie wchodzić w takie miejsca. Bo takie coś nie jest już bezpieczne. Plan jest taki, żeby pokazać Wam jak najwięcej jaskiń i schronisk tu w okolicy. Mam nadzieję, że plan będzie zrealizowany. Lubię takie nieduże dziury. Jakkolwiek to brzmi. To by było na tyle dzisiaj. Trzymajcie się. Łapa, sub i piona.